No to zobaczmy, kotku, co masz w środku, gościu mainowy. Let's go! Co tu będzie trafiane? FC6538. Niezły odcinek, takich skamerów, co się podszywają, to jest tylko jedno miejsce do nich. Oglądam o którejś tam. No i zajebiście, to jest elegancki komentarzyk. Fsio, wygrałeś 17 zł, zgłaszaj się na e-mail. A teraz zapraszam na ten potężny film. Siemano, witam serdecznie, Tony z tej strony. Hello, hello, hello Kitty, kurde, siema widzowie. Chciałbym wam podziękować za tamten rok na YouTubie, bo osiągnęliśmy taki oto wynik, także zobaczcie sobie, tutaj jest podsumowanie od YouTube'a. Dzięki wszystkim, którzy oglądali filmy, dzięki wszystkim, którzy są, możecie łapeczkę w górę od razu na start zostawić, komentarzyk, że Tony, pozdro 600, jesteśmy z tobą, let's go to the moon i w ogóle itp. Itd. Także dzięki, wrzuciliśmy tyle filmów, zobaczcie sobie tutaj, już nie pamiętam dokładnie, bo to wrzucę w postprodukcji, gościu, profesjonalnie to brzmi, co nie, gościu? Jesteś w szoku. No także tak wygląda podsumowanie roku, zgłaszajcie się po nagrody, no i co? I lecimy z odcineczkiem, 22 zł 85 groszy do kosy. Lecimy, lecimy, lecimy dzisiaj, nie śpimy, kiurnabele. Mam nadzieję, że dzisiaj coś solidnego tutaj wjedzie na rejon, ale początkowo moglibyście sobie, kurde, kodzika użyć Xtonego, nie, gościu? O, tu sobie wjeżdżasz, wpisujesz sobie kodzik xtony, najlepszy, najlepszy, najlepszy kodzik. Doładowujesz se, gościu, 105 zeta, masz 10,50 bonusu. No jest pięknie, 10% bonusu z moim kodem i dodatkowo 2 złote i 10 groszy na start, także pozdro 600, naprawdę warto. Jeżeli chcecie sobie zagrać na CSGO Skinsie, bo wiesz jak jest, gościu. No, Tony w końcu sobie kupił telefon, Tony w końcu sobie kupił telefon, już wam widzowie mówię, ale najpierw otworzymy sobie Daily Case'a, bo będzie właśnie otwierany. Więc jedziemy z tematem Daily Case, co nam dzisiaj pokażesz tutaj, robaczku? Sant Dunenowa, no pięknie, jest pięknie, 8G ta zawsze z Afriko wjechało na rejon, jest git. Tony sobie kupił naprawdę dosyć mocny telefonik. Nie no, żartuję widzowie, nie będę się chwalił. Kupiłem sobie iPhone'a 16, bo się tak zastanawiałem, czy Google Pixel, czy może kurde Samsung S25, S24. Tak sobie myślałem, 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 ale wcześniej miałem iPhone'a 11, a wcześniej iPhone'a 8 i sobie tak stwierdziłem, ja pierdzielę, znowu konfigurowanie tego wszystkiego, tak. Kupowałem czasem sobie te Androidy i z jednych na przykład byłem zadowolony, ale to inne miałem wymagania, a z drugich, na przykład jak ostatnio kupiłem sobie w międzyczasie tam 5 lat temu, załóżmy 4 lata temu, no to byłem mega, mega, mega wkurwiony na Samsunga, bo się zjebał po prostu, zjebał się, zalał się niby wodą teoretycznie, nie, i wiecie, no, zalał się wodą i się spierdolił. Zaczął świrować pawiana, więc mój wybór poszedł na iPhone'a 16. Bo iPhone'a 15 nie było, chciałem sobie kupić iPhone'a 15, ale oczywiście nie było w takiej kolorystyce, co ja chciałem. No i ostatnia sztuka iPhone'a 16 była w kolorystyce czarnej, więc Tony ma teraz iPhone'a 16. Możecie bić brawa, możecie być zazdrośni widzowie.
A ja teraz powiem wam szczerze, otwieram jakąś skrzynkę. Tylko chciałbym sobie otworzyć jakąś skrzynkę, na przykład coś za właśnie te 22 zł, ale zrobimy za 10,50. Skrzyneczka poleci na rejon. Tutaj różnego typu tutaj skinki wjeżdżają na rejon. Fajnie, jakbyśmy trafili coś lepszego, więc proszę tutaj szczęście dla Tony'ego. 1, 2, 3, RSM, kurwa, 10,50. Sus case. To niezły sus case. Sus case daje nam Capone w postaci mega słabej skrzynki. Zaryzykujemy, widzowie. Jeszcze jedna skrzynka, jeszcze jedna szansa tutaj dla CSGO Skinsa. Please, kurwa, ja pierdolę, no było blisko. Ale słabo tutaj, słabo, zabrało nam pieniążki, mamy tylko dyszkę. Mamy tylko dyszkę na rejon i musimy jakoś to rozporządzić, więc zobaczymy sobie, może tak zrobimy sobie. Colorful case i anime case na, albo nie, colorful case na razie na sam początek, 4 osoby, tryb standard. Wjeżdżamy tutaj na rejon, zobaczymy, czy dziki dołączą do naszej tej i jakbyśmy takiego stickera za 140 zł wygrali na sam początek, byłoby miodzio. Byłoby miodzio. 7,5 tysiąca osób online na CSGO Skinsie. O kurde, byku, malinowy. Jest naprawdę grubo. Dobra, wjechał, wjechał, wjechał. Mamy bitwę. Jeden bot tylko i dwóch ziomali. Dwóch ziomali. Kto wygrywa bitwę? Pewnie bot. A jednak Tony zaskoczył tutaj. 7 zł wygrał. Nice. Nice. Tony się tutaj odkuwa. Patrzcie, tam Sonic, kurde, gościu. Ja wjeżdżam do Sonika, gdzie on tam był? A nie, to nie Sonic. Coś mi się pomyliło. No ale dobra, love case, love case, dawaj. Wierne CSGO Skins, no to niezłe. Wiernie CSGO Skinsowi, gościu. Co my tu mamy? O Boziu, to było słabiutkie, ale mam 13 zł 90 groszy, nie poddajemy się. O, tryb szare, szare normalnie. Będzie szare, gościu. Zobaczymy, czy uda nam się w trybie szare coś zdobyć fajnego. Dawajcie dobre stickery, panowie, dobre stickery. O Boże. O Boże, zabolało. No i 5, 6, 59. Ale no nie wygląda to najlepiej, powiem wam szczerze, nie wygląda to najlepiej. <laughs> Musimy jakoś się odkuć, więc zobaczymy, może coś takiego, może teraz tym razem. Cash and craft case and this and this. 609 jest git. Dobra, musimy polecieć fulla, 4 osoby, underdog tym razem. Zobaczmy, jak to wyjdzie, zobaczmy, jak to wyjdzie, widzowie. Szybki filmik, wjeżdża na rejon. Czy uda się kosę zdobyć z 20 zł? Nie wiem, jakie plany w ogóle na ten rok, widzowie? Kurde, czas pokaże, czas pokaże, tak, czas pokaże. Zobaczymy, zobaczymy, co to się będzie działo tutaj, gościu. A, czas pokaże, czas pokaże, tak, kurwa gnoju, co mi trafiłeś, chamie oszuście.
Ja pierdolę. Już myślałem, że Tony wygrywa, a tu Wagner. Wagner jest szefem. No i niestety, ale piękną wygraną z grą 46 zł, ale mu oddało. Dobra, mamy jeszcze tutaj nasze prezenciki, możemy sobie ustrzelić albo wjechać w Król Wzgórza. No zobaczmy sobie te prezenciki. 20 gieta. 20 gieta, gościu, 20 gieta. Dobra, wjeżdżamy w Król Wzgórza i Kangura. 10 600. No wykorzystamy sobie dzisiaj, widzowie, żeby nie było, będzie mega, mega miło. Depozyt. Wjechało na rejon i co my tu mamy? Kurde, co ja zrobiłem? Zdepozytowałem! Ja chciałem na handlarz bronią. Ale żem to zjebał, widzowie. Nie, no teraz możecie bekę cisnąć. Teraz możecie bekę cisnąć i to konkretną w komentarzach, bo się zajebałem w akcji. Dobra, 12 zł nas uratuje, może jeszcze w dzisiejszym filmie. Sus Case, masz trzecią, ostatnią szansę na coś dobrego, gościu. No w końcu, no w końcu coś tu pokazałeś tutaj coś. Za 7,52 takiego skina mi dajesz, chamie oszuście? No nie, przegiął pałę. Dobra, w takim razie trzy skrzyneczki i Love Case'a dorzucimy, 10.08, jest pięknie, robimy 4 osoby, standardzik. Dodajemy od razu szybko boty, żeby nie zanudzać w dzisiejszym filmie, widzowie. No i wbijajcie łapeczki w górę, komentarzyki, aktywność podbijajcie, bo teraz mieliście chyba dobrą nagrodę do wygrania, bo całkiem, całkiem, całkiem wam poszło. No ale oglądajcie wszystkie filmy na kanale xtony. Wiem, że niektóre są nudniejsze, niektóre ciekawsze, ale wiesz o co chodzi, mordo. Trzeba wspierać youtubera. Ja tu planuję dla was streamki tutaj, wiecie, solidne robić. Teraz wiecie, wiesz jak jest, gościu. No dobra, 22 zł Tony trafił, Tony naganiacz, Tony naganiacz, chyba się odbijamy, panowie. Lecimy z tym koksem, 4 dychy, robimy kolejną bitwę. Okej, okej. 40 zł, gościu, o tak o? O tak o? Dobra, ostatnia szansa na sus, jak nie, no to będziemy po prostu, kurde, to będziemy, to te skrzynki się pozbędziemy, Boże, normalnie. 41 Danger Zone, 41,53, no nadal brakuje, no co jest grane, Kurnabela, no jakie chamstwo, gościu. Dobra, musi być tak. 4 osoby, underdog, nie, standard i let's go. Dawaj, ostatnia bitwa. Zdobywam teraz, gościu, jakieś dobre sianko i będzie w porządku, i będzie w porządku. I zaakceptuję to, że jest okej, gościu. Aleksik wjeżdża tutaj na rejon. No i dobra, sus case, pokaż kurde naganiacza, pokaż kurde naganiacza, żebyśmy zdobyli tutaj mega dużo pieniążków. O, jest git. Tony jakoś tam zaczął, Tony jakoś tam zaczął, oby więcej takich tego typu rzeczy. Oj, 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 Boti samo tutaj potężny zawodnik, potężny zawodnik. I kto tu będzie wygrywał? No nie, Boti samo, ty chamie jebana. Rare special item i nie dla nas tym razem. I samo zgarnia 124 zł. To by było na tyle, widzowie. Dzięki za oglądanie. Miłej niedzieli wam życzę. Ja jutro do pracy zapierdalam, także pozdro 600. Elo!
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy